Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved na kanale RiviK z sezonu drugiego. Dziś spróbujemy sobie spenetrować tę oto właśnie jaskinię, która za mną stoi. Zapraszam do oglądania. No i teraz przynajmniej wiecie, po co mi był ten tygrys, o którym w poprzednim odcinku mówiłem. Na nim właśnie chciałem wjechać do tej oto jaskini. Myślałem, że to zrobić na raptorach całą bandą, ale pomyślałem, że chyba, no, lepiej będzie tu wjechać jednym zwierzęciem, ponieważ inne mogą się pogubić w tych jaskiniach, ciężko będzie wyprowadzić, a jednym będzie po prostu prościej. A tygrys jest praktycznie idealnym do tego. Lepsza jest jeszcze Tajla, aczkolwiek jej jeszcze nie mam. Dopiero za jakiś czas sobie ją oswoimy. Na razie musimy się zadowolić tygrysem. No i dobra. Ojejku, nie zauważyłem megalanii, która siedziała na dachu, w sensie na suficie. siedemdziesiąty drugi i ósmy, powinniśmy sobie poradzić z nimi raczej. A, to jest, to jest chyba jakieś silniejsze, sześćdziesiąty ósmy niż myślałem, że ósmy tylko. No i dobra. Załatwiliśmy ją. Wiedziałem, że ich obrażenia są jakoś na biało oznaczone, nie wiem dlaczego. Ale to nas nie powinno w sumie martwić. Wiemy, że megalanie potrafią nas gra, jako graczy zatruć. E, trucizną, która dość sporo zadaje, więc wolałbym na nie uważać, kiedy nie będę siedzieć na tygrysie. Dobra. Będziemy sobie tak powoli przeczesywać tę jaskinię, wybijając kolejnych przeciwników. Następne jaskinię wolałbym penetrować już przy pomocy Tajli, ponieważ jest ona dużo silniejsza i bardziej mobilna. Fajnie w ogóle przy okazji sobie troszeczkę tego. Troszeczkę nazbieramy chityny. Włócznie wyrzucamy, niepotrzebne, niepotrzebne. Jagody też. Tylko nam miejsce zajmują. Dobra. Tu widzę jakiś skorpion. Załatwmy go sobie też. Moim głównym w sumie celem jest zdobycie, jest zdobycie artefaktu. Z jednej strony jako, jako coś, co będzie ładnie wyglądać i się błyszczeć na podejście, które tam sobie ustawiłem. A jednocześnie, o, to jest akurat silne, na to musimy uważać. Dobra, z pająkami nie będziemy mieli większych problemów raczej. Najbardziej się właśnie obawiam tych, ten, tych stonóg, bo one najwięcej zadają, są najogólniej najmocniejsze. Dwie nas atakują. Oj, one nas mocno pobiją.
To dopiero dwudziesty poziom, a to co jakbyśmy dotrwali na jakiś, nie wiem, sto setny albo sto dwudziesty. Coś tu jeszcze chodzi, bo słyszę. Pająk gdzieś tu się szwenda. Dobra, rozdajmy może w szybkość trochę, żeby ten tygrys szybciej, szybszy był trochę, żeby się nie można było szybciej przemieszczać. Kurde, no gdzieś tu mi rzęzi ten pająk, tylko gdzie on jest? Nie widzę go, trudno. Wiem, że tutaj też są takie podziemne zrzuty, w których są w sumie czasami fajne rzeczy. Więc można by sobie go zebrać, tylko nie pamiętam, gdzie on leżał, chyba gdzieś tam bardziej po prawo, za tą wodą. I chyba nawet przy tym artefakcie jeden leżał. Coś tu syczy, mam Titanoboa. Nawet kilka. Dobra, tu jest przed nami artefakt, zaraz sobie go zbierzemy. Dawno ich nie zbierałem, bo zawsze uważam, że są do niczego niepotrzebne, a jeśli będą potrzebne, to sobie po prostu będę je zbierać. Ale warto jest je zawsze zbierać, jak jest taka okazja, bo one prawie nic nie ważą, jak na tak cenny przedmiot. A one są potem przy-, potrzebne do przywoływania Broodmother, z której tak naprawdę się farmi większość elementów, bo jest najłatwiejsza i najszybsza do zabicia. I ogólnie elementy też, artefakty też do przyzwania są najprostsze do zdobycia. Dlatego zbieranie artefaktów na jej przyzwanie w dużych ilościach jest jak najbardziej pożądane. Dobra. Pójdziemy sobie... Już kiedyś w ogóle byliśmy w tej jaskini na poprzedniej serii. Wtedy mówiłem, że megalanie są strasznie rzadkie według mnie, ale w rzeczywistości tak nie jest. Po prostu nigdy je wcześniej nie widziałem, a one występują tylko w jaskiniach. I to dlatego. Dobra. Artefakt już niby wzięliśmy, ale ja bym chciał się jeszcze dostać do zrzutu, bo w nich są w sumie czasami fajne rzeczy, w tych podziemnych. Tylko musimy się najpierw przebić przez tą hordę przeciwników. Dobra. Załatwiliśmy i wszystkie tutaj stojące nam na drodze szkodniki. Co to w ogóle jest? Jad, to sobie weźmiemy. Jad też sobie weźmiemy, bo on też jest potem przy-, potrzebny do właśnie do przyzywania takiej jakby mocniejszej wersji Broodmother. Tym się też zajmiemy kiedy indziej, jak będzie na to czas, jak będziemy się zajmować bossami. Mięsa mamy w sumie dużo, wrzućmy go trochę. No, mamy go bardzo dużo. Aż tyle go nie potrzebujemy, a ono dość sporo waży, więc go powyrzucam troszeczkę. Dobra, idziemy dalej. No, tu są kolejni przeciwnicy. I w tamtą chyba w lewą stronę, jak pójdziemy, to będziemy mogli znaleźć właśnie ten taki fajny zrzut w kształcie takiego jakby... O kurde, Sonoro na sto dwunasty może być problem. Poradzimy sobie rzecz jasna, ale na pewno troszeczkę zdrowia zbije.
No, mocno nas bije, bardzo mocno. Musimy na to uważać. Najgorsze, że są dwie, to jeszcze im mniej zadajemy. Dobra, jedna leży, teraz druga, ta mocniejsza. Najgorsze jest to, że też otrzymujemy obrażenia, kiedy ją bijemy, co jest dość niewygodne. Dobra, dajmy sobie w atak jeszcze trochę. Się troszeczkę podleczmy, bo tego zdrowia mamy, widzę, już mało. Troszeczkę już go straciliśmy. Tak chociaż do trzech tysięcy, żeby go troszeczkę mieć. Bo jakbyśmy spotkali jeszcze trochę tych stonów, to wolę być przygotowany na nie. Tu chyba są bodajże dwa zrzuty, które można znaleźć, czy tam jeden, ale wiem, że jest na pewno jeden chociaż. Hmm, gdzieś tu jak się idzie. Tu wolę do wody nie wchodzić, tu widzę kolejny są stonki i ja sobie ominię. O cholera, tego tutaj dużo jest. Słuchajcie, zacznijmy to wszystko atakować od innej strony, bo tu może mieć problem. Tylko najpierw chciałbym ten zrzut znaleźć koniecznie. Są też skrzynki w tym, które możemy sobie zbierać. Będziemy mieli troszeczkę expa. Tu mnie wyskoczyło mi nic, znaczy się żadna zapiska ani zwierzę do, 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 do Sierra, ponieważ już to zwierzę, już tą skrzynkę kiedyś otworzyłem i mam już tą jakby notatkę w swoich zapiskach. Hmm. Kurde, nie widzę tego nigdzie, tego, tej paczki, w której mogą być fajne rzeczy. Chyba, że mi się pomyliło i to nie ta jaskinia, albo w tej po prostu nie występują. Te pająki są strasznie irytujące, bo one nas strasznie spowalniają tą swoją siecią. Co do pająków, to też sobie chciałbym kiedyś oswoić. Kiedyś się oswajałem i oswajanie jest w sumie nawet całkiem przyjemne. Oswaja się je, co, co ciekawe, pasywnie. Dobra, więc to poczekajcie, zrobię małe cięcie i zaraz do was wracam. Dobra, jestem już z powrotem. Dalej idziemy penetrować tą jaskinię. <clears throat> Dajmy sobie troszeczkę może w atak. O, ten Titanoboa się już widzę wije w moim kierunku, nawet dwa. No i łatwiutko. Dobra. Tu jeszcze jest pająk, szybko zabijmy go, zanim nas plunie. Nieważne, już nas tak nas plunął, więc... Jakiś wysoki, a nie, tylko sześćdziesiąty ósmy. Mi się wydawało, że jakiś wyższy, bo go bardzo długo biłem.
O, ten już jest jakiś naprawdę wysoki, bo ma, no, sto osiem. Dobra. Znowu się gdzieś zgubiłem. Aha, coś naokoło, naokoło się poszli. Dobra, załatwmy może te skolopendry, stonogi. Najgorsze jest to, że im więcej im zdrowia zadam, tym więcej sam otrzymam, przez to są dość ciężkimi przeciwnikami. O, żuk gnojarz. W sumie, czemu nie? Tu jest jakiś pająk, widzę. Czekajcie, zaraz tego pająka będzie nam przeszkadzało. W sumie oswójmy sobie tego żuczka. On nam się przyda do robienia, do robienia nawozów. Tylko potrzebowaliśmy troszeczkę odchodów w sumie. Hmm. Wiem, że na konsoli dało się na zawołanie zrobić kupę, aczkolwiek tu widzę chyba się nie da. Musimy poczekać, aż nasz kotecek będzie chciał się wypróżnić. Ma siedemdziesiąty drugi poziom, więc nie wiem czy... W sumie możemy go normalnym mięsem w sumie oswoić. Czekajcie. No, w sumie nieważne. Ciekawe, ile będzie tego potrzebne, żeby go oswoić. dwadzieścia procent tylko dostał, więc trochę mało. Tym tygrysem może trochę pobiegajmy, żeby trochę tego głodu zeszło. W sumie to wiem. Wpajaj mu trochę żarcia, żeby go przy okazji trochę wyleczyć. Trochę dajmy mu tych streamberków, żeby mu też tego głodu trochę zeszło i dalej mu wpajamy żarcie. Żeby trochę tych odchodów może narobić. W razie czego będziemy go po prostu zgniłym mięsem karmić. Byleby jadł cokolwiek. No trudno, chyba będzie trzeba go surowym mięsem, znaczy się nie surowym, tylko zgniłym mięsem karmić, bo kurde, w ogóle mi zniszczył moje te, takie fajne buty, które miałem, metalowe, ja znalazłem legendarne. Tylko te smogi, sprawa, jak plują tym kwasem, to niszczą pancerze, co jest bardzo, ale bardzo niemiłe. Kurde, długo będzie się w sumie oswajać. Tym zgniłym mięsem jest chyba, z tego co pamiętam, szybciej, dużo szybciej niż zwykłym mięsem. Ale wolałbym odchodami, aczkolwiek na razie ich nie mam. Zawsze mnie ciekawi w ogóle, od czego zależy, jak często się wypróżniamy w sumie. W sensie warku, bo w prawdziwym życiu to, to raczej wiem.
No, trochę będzie nam głodnieć. W domu przygotowałem sobie w ogóle z obsydianu, z osiemdziesięciu obsydianów taki podest, na którym właśnie będziemy sobie kłaść takie oto artefakty. Ciekawe, czy jak go wyrzucę, to będzie... W paczce sobie po prostu leży. Hm. I w ogóle musimy sobie też za niedługo wydrę oswoić. Spleśniałe mięso, zostaje aż dwa, aż trzydzieści trzy, czyli trochę lepiej niż ludzkie odchody, więc chyba będę go karmił zgniłym mięsem niż ludzkimi odchodami. W ogóle co do wydry, musimy sobie wydrę za niedługo oswoić, bo odkryłem, że potrafi ona nosić w swoim ekwipunku artefakty, a inne zwierzęta tego nie potrafią. Na przykład taki o tygrys tego nie potrafi. Chociaż może po prostu małpka może to też potrafi, nie wiem, ale wydra wiem, że umie. Musimy to też kiedyś właśnie z naszym, z naszym pitekiem sobie sprawdzić, czy w jego przypadku też tak będzie to działać. Hmm. Widzicie, że to tak jak zwykle ten głód spada dużo szybciej niż w rzeczywistości głodnieje, więc po prostu to nie jest zależne od tego, ile ma głodu, tylko po prostu od... Musi po prostu poczekać tam parę sekund, aż mu... aż będzie chciał od, od nas jeść. Wiecie co? Chyba zwierzęce odchody dają trochę więcej punktów niż, ma, niż ludzkie, ale aczkolwiek chyba już będziemy go karmić tym zgniłym mięsem. <clears throat> Tak dla pewności. Poza tym przy żukach poziom nie ma aż tak dużego znaczenia. Jedyne co to musimy mu ładować dużą wagę, bo na start tam mają chyba po osiem czy tam dziesięć punktów tego, tego udźwigu, dlatego możemy im bardzo mało odchodów na początek dać. Im więcej będą miały udźwigu, tym więcej będziemy, będziemy mogli im dać odchodów w jednym momencie. Będziemy się nie musieli nimi aż tak często przejmować. <clears throat> No, jeszcze chwilkę i zaraz będzie oswojony. <clears throat> W ogóle dawniej zawsze sobie brałem je, no i oswojony, ekstra. Jakby go nazwać? Żuk gnojarz. Hmm. Żuk gnojarz, dobra, już mam, <laughs> już mam dla niego imię, już wymyśliłem. <laughs> Idealnie, gnojak. To jest samiec czy samica? Nieokreślone. <laughs> Smutne trochę, no dobra. Kiedyś mi się w ogóle udało, zawsze sobie brałem w ogóle żuki w szpony, na przykład Argentavis albo Ptero, albo Pterodona, kiedy na przykład sobie transportowałem z jaskini, ale okazało się, że mogę sobie na przykład o, wsiąść na takiego tygrysa i go trzymać w dłoni, co jest bardzo, ale to bardzo mm, wygodne w sumie. I co się okazało też, w tej jaskini nie ma tych takich zrzutów podziemnych, co jest w sumie dość niefajne. Ale na pewno kiedy, kiedyś jak się wybierzemy do innej jaskini, na pewno znajdziemy taki zrzut. Nie, nie żeby mi na nich jakoś bardzo zależało, bo one są chyba tylko troszeczkę lepsze od tych powierzchniowych zrzutów, albo nawet takie same. No ale jak jednak sobie taką, wiecie, jaskinię przyjdziemy zwiedzić, no to fajnie by było faktycznie sobie takie zrzuty też pootwierać.
W sumie w tych jaskiniach poza artefaktami i tymi zrzutami to nie ma w sumie nic ciekawego, tak swoją drogą. Może z wyjątkiem robactwa, które czasami się do niektórych rzeczy przydaje. Dobra, wychodzimy na powierzchnię, teraz troszeczkę... Aha, myślałem, że tam troszeczkę zetnie, aczkolwiek chyba nie jednak. Dobra, teraz wracamy do domu. Chyba nawet zrobię małe cięcie, bo wracanie do domu jest dosyć, dosyć nudną sprawą. W ogóle tu też jak biegłem, to udało mi się jednego alfa raptora tym tygrysem ubić. Ledwo, bo mi tam chyba tam mi ponad połowę zdrowia zbił. Więc to nie było aż tak łatwo. No ale dobra, widzimy się już za chwilę. Jestem właśnie w drodze. Hmm. Z powrotem na apterku z naszej starej bazy, z którego właśnie niosę naszego pierwszego Dodo, którego nazwałem Dodo Królewski, oraz Piteka, czyli naszego Mesopithekusa, którego kiedyś oswoiliśmy. Myślałem, że sobie je tutaj właśnie przyprowadzić, a to z kilku właśnie względów. Dodo Królewskiego dlatego, że no to jest Dodo i zasługuje, żeby być w naszej nowej bazie, a natomiast Piteka, bo chciałem sobie sprawdzić to, czy faktycznie można do niego wkładać artefakty, tylko miałem go chyba schowanego w kowadle, z tego co pamiętam. Tam się już widzę, że coś bije. Tilo. Mhm. Jeszcze to robię. Jeszcze coś. Musimy uważać, że nawet Dodo przypadkiem nie zmarł. Wskutek choroby przewlekłej zwanej rozszarpaniem przez dzikie zwierzęta. Dobra, nie ty. Aczkolwiek chodziło mi o, o ciebie. Czy ja ci to mogę dać? Nie, nie mogę. Czyli to chyba działa tylko w przypadku wyder. Więc będziemy musieli sobie wyder też kiedyś oswoić. Aczkolwiek mam coś, co sprawi, że nasz Pitekus będzie teraz niewiarygodnie stylowy. A jest to... Ojoj. Herezja nas zaatakowała. Mam nadzieję, że sobie nasze zwierzęta z nim poradzą. Dodo, wróć się. Ty nie. Muszę go rozwalić, zanim Dodo do nich dotrze. Dobra. Wszyscy z powrotem tutaj się ustawiać. Muszę w końcu zbudować ten mur za niedługo, no bo tak to nie może być. Dobra. Jeszcze raz. Zaraz założymy założymy mu na głowę czapę, która sprawi, że będzie mega stylowy. A jest to... Oto. Nie no, żartowałem. Coś dużo bardziej stylowego musimy mu założyć. O, w tym będzie wyglądał prawilnie. Patrzcie na to. No czy to nie wygląda świetnie? To wygląda co najmniej genialnie. Doskonale. Postawmy sobie go może... Czekajcie.
O. O, tu sobie niech stoi na piecu. Ciekawe, czy jakbym rozpalił piec, to czy, bym, czy by go wy, wysmażyło. Teraz sobie spra- czas to sprawdzić. Nie, czyli niech sobie tu siedzi. W sumie to niech się pali, bo ciemno się robi, a przy, przy okazji będziemy mieli tutaj w miarę jasno. Dobra, i jeszcze jedna rzecz. Weźmy sobie ten artefakt, umieśćmy na naszym podejście. Zobaczy, zobaczycie, jak to ładnie będzie wyglądać. E, tylko gdzie ja go mam? To jest pytanie. A, tu leży, dobra. Już się bałem, że go gdzieś na trawę wyrzuciłem i już mi zniknął. Ale na szczęście nie. Dobra. Ciach. Czy to nie wygląda świetnie? Jeszcze jak zbierzemy sobie taką całą kolekcję tych artefaktów, będzie, utworzą nam taki wspaniały tęczowy kolor, to będzie wyglądać jeszcze lepiej. No, ale on się świetnie świeci. No to co? Takim oto właśnie miłym akcentem chyba sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. Zwiedziliśmy sobie dzisiaj jaskinię, którą całą spenetrowaliśmy praktycznie wzdłuż i wszerz i zdobyliśmy taki oto artefakt. Takich artefaktów będziemy zbierać więcej, jak już tylko zbierzemy, jak już tylko spenetrujemy inne jaskinie. No i co? Mogę się chyba tylko z wami pożegnać, mówiąc, jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać. Elo, elo!